Dobra.
Siemano widzowie, z tej strony Mina Misiu i ze mną jest kolega i koleżanka.
Yo!
Hej!
Yo! To ja! Dawajcie subskrypcję! Wspierajcie dzwoneczek, lajka i pamiętajcie klikać na Patronite'a i dołączyć do naszej armii.
Grajcie tak jak Rafał.
Dobra. Eee, lekka kraksa, za dużo piccolo wleciało. <laughs> Za dużo pik... Za dużo iced tea.
Zostawiajcie subskrypcję.
Łapka.
Subskrypcję Patronite'a na Facebooka, twi- Twittera, TikToka i dołączyć do naszej armii.
Łapkę.
E, dobra, jeśli nie chcecie, żeby pan Kartin był e, e, mój kolega, mój, mój kolega, żeby nie był na, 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 na moim kanale, to zostawcie łapkę w górę.
W waszym kiblu. Ale nie ma czegoś takiego. Tyle ile będzie like pod tym filmem, tyle godzin mi nie będzie.
Dokładnie <laughs> zero lajki. Tyle odcinków cię nie będzie, jeden like, jeden odcinek mniej.
Dobra.
O kurde, ale... A i możecie wbijać na kanał e, właśnie pan Kartin i tam, gdzie ma dziewięćdziesiąt pięć subskrypcji.
Pan Kartin.
Bo tam jest, ma dwa kanał, gdzie jest, y, ma osiem, ale tam nie nagrywa.
No, ten kanał mam usunąć. Możecie dać lajka.
I wszystko. Czego tylko dotknę.
Tego tylko dotknę, to staje się złote.
Dobra, easy gra, easy win. To jest moja dzisiejsza rozgrzewka przed...
F B I open up!
Dobra, lecimy dalej, nie?
Ja to z siebie debila robię, ona zaczyna przeklinać.
E, dobra, ee, super slide. Spróbuję robić jakieś triki. Trzeci odcinek z rzędu super slide.
Jakbyście słyszeli jak jakieś głosy w tle, to albo to to ja wiem.
To są nasze dzieci.
E, to jest, to jest mój brat.
Rodzeństwo!
Mój brat.
Rodzeństwo.
To jest mój brat.
To moja siostra.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, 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 pośmimy.
Gdy, chcie, gdy chcecie odcinek ze mną, jak ja będę grała, bo jestem słaba, to dajcie lajka. Chociaż jeden like, to będę grała.
Dwa lajki, ona będzie grała.
To bez przesady, nawet na zero mogę zrobić. Potem zrobimy taki fajny odcinek. Myślę, że będziecie się śmiać, ponieważ yy, nie umiem grać wcale i myszką, klawiaturę umiem obsługiwać ledwo co.
Ona ledwo co... Ona nawet w Minecrafta nie umie grać.
Yy, no ja umiem akurat.
Znaczy jest już lepsza trochę.
No, jest lepiej.
Bo dzisiaj ją nauczyłem z kolegą.
Ale umiem za to w Psi Patrol grać, grać lepiej od Rafała.
Bo ja w ogóle nie gram w takie gry jak dziecinne.
No, a jestem Starsza od ciebie, tak?
Może nie.
No mam piętnaście lat.
Czekaj, co?
Jestem starsza o rok od ciebie.
No, <laughs> musisz?
Będę tym, będę tym wkurzającym bratem.
No ty.
Tak, my jesteśmy rodzeństwem, tak, tak, no.
Bu, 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 bu.
Przerwa na reklamę.
Co?
Agata Meble. Dzisiaj sprzedajemy piękną kanapę za tylko tysiąc złotych.
A cicho.
Pamiętajcie, by dać subskrypcję, lajka, dzwoneczek, napisać komentarz, wbijać na Patronite'a, TikToka, Twittera, Facebooka, Instagrama.
Yy, ten, ten odcinek będzie, be, będzie pod, będzie pod,
Co tam jeszcze jest? Będzie najgorszym. Będzie, naj, będzie najgorszym.
Ten odcinek będzie pod tytułem Gram z ko...
pod tytułem yy, wkurza, wkurzaj, <laughs> wkurzający koledzy. Nie wnikaj.
Jestem najlepszy.
Dobra. A?
Wbijajcie też na TikToka, tak?
No, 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 no.
Bez jaj zaraz.
O.
Jak chcecie więcej odcinków z Wojtusiem, to piszcie w komentarzach.
Z moim bratem.
Tak, czyli z Wojtkiem. Bo myślę, że te odcinki są fajne i...
Był jeden, a ona mówi odcinki.
No, ale...
It's a logic timing.
Odpada się.
Ja tu się prawie bym udusił w tle. No ja pierdzielę.
Dobrze ci tak uduś się, rabarbarem.
Wylał sok.
Kurde.
Wylał sok, co za...
E, dobra, e, e, na, na dwadzieścia...
Co, co za niezdara.
Nie, to nie to!
Co to?
Nie, ale nie tym.
Walić, to to. No to daj mi tą chusteczkę. Nie zwracajcie uwagi. Aha, dobra. Nie zwracajcie uwagi, co się dzieje w tle. To jestem ja.
No.
Ja tak żyć.
Nie macie.
Ja...
Dobra, e, na e, dziesięć łapek w górę e, mój kolega robi salto na kanale.
Dobra, walę... Nie, walę fikoła, bo salta nie umiem.
No to zrobisz salto z fikołkiem.
Walę fikoła.
Proste. Morda.
Zaczynam... Nie no, ja nie pokazuję twarzy.
Chyba twoja.
<laughs>
Tata może będę to nagrywać od domu.
Tyle minut odcinka.
Co to było? Chwila, dobra.
I no!
Okej.
Dobra, jesteśmy.
Nie zwracajcie uwagi, czemu rzuciłem wężem.
Jesteśmy, bo była chwilowa... Bo była chwilowa drama po prostu.
Oni nie widzą.
Wiem, oni nie mają widzieć, ale to ma być, że mają sobie wyobrazić.
Dobra, robię triki z Ameryki.
Uda.
Yy, Battle Pass. Co jest? Co ja zrobić?
Proszę w montażu wstawić jakiś losowy mem. Ja potrzebuję mema. Zamiast jego niku dajcie mema. Potrzebujemy tego do życia.
A jak ktoś napisze chociaż jeden komentarz...
Ale komentarze są wyłączone.
Ja napisz. Ja napisz. Czemu?
O ty, jak ty tak możesz?
A już powiedziałem, że zostawili komentarz.
Jak ty tak możesz? Jak chcecie, żeby komentarze były włączone, musicie dobić dwadzieścia lajków pod tym filmikiem.
Nie, piętnaście subów.
Nie, no dobra, piętnaście subów. Jak będzie piętnaście subów, komentarze będą włączone.
To będzie stream ze mną.
Ale... O. I jak... Y... I jak y, będziecie chcieli ze mną odcinki, to też zostawiajcie fajne łapki w górę. Wiem, że to mówię już po raz pięćdziesiąty piąty, ale zostawiajcie łapki w górę. Dobra, i teraz gramy w... Co?
Jungle, Jungle Roll.
Okej.
Ona bierze sos.
Właśnie.
My name is W W W. No co? Siema.
Siemka, wiecie co robię? Są, jest, macie odpowiedzi A, B, C. A. Duszę węża.
E, dusi węża.
C. Tańczę makarenę.
E, dusi węża.
I D. Tańczę makarenę i duszę węża.
Tańczy makareny i dusi węża.
<laughs> Zostawcie wasze odpowiedzi w komentarzach.
Tylko że koment...
No jak są komentarze są włączone?
No to u mnie zostawcie.
O Boże.
Dobra, wycisz ten mikro.
Ona
I wpadajcie też na kanał
Pana Kartina.
pana Kartina.
Dam w linku.
I wbijamy sto subskrypcji jemu, bo bardzo...
Bo brakuje ma pie- mu pięć.
Tak. I Rafałowi dobijamy dwadzieścia.
piętnaście.
dwadzieścia niech będzie, dawajcie.
dwadzieścia do, do...
Jak dwadzieścia, to się nauczy w końcu robić, yy, w końcu robić ładny montaż.
Montaż.
<laughs>
A ja w ogóle nie robiłem do tej pory montażu.
Wiem, ale będziemy robić też... Będziemy robić też takie różne rzeczy, że na przykład będą jakieś takie memy różne w środku odcinka i takie fajne rzeczy, jak będzie dwadzieścia lat.
Dobra, lecimy do...
Jakbyście słyszeli muzyczkę F NAFa, to ja gram we FNAFa.
Ej, a może włączcie jakiś lepszy ten.
Dobra, lecimy teraz no, na Block Dasha.
Dobra, teraz już nie przegrałem i dobra, i teraz będziemy zgrać.
Block Dash. Ona bierze so. Co?
Czy wiecie, jaki jest najlepszy serial na Netflixie? Macie do, macie do odpowiedzi A, B, C, C. Piszcie u mnie pod najnowszym filmem. I nie, wiem, że się połowa filmu zcięła. To wina montażysty. Do niego miejcie pretensje. Ja nie jestem montażystą, ja nie umiem w takie klocki, ale tak. Więc tak, macie... E...
Nie, klocki, a ja umiem klocki Lego układać.
Więc tak, jaki jest najlepszy serial na Netflixie? A. Łamiemy zło. C. Środa.
A B! A B jest.
I B, o którym zapomniałem. Bo jestem, nie umiem, nie znam alfabetu. A B to jest lepiej zadzwoń do Szawła. Macie, piszcie.
O my God.
Yy, te trzy filmy, powiem jedno, te trzy filmy na net, seriale na Netflixie nie istnieją.
Seriale istnieją! Better Call Saul, Breaking Bad i Wednesday. Kurczę, powiedziałem.
To jest mocna rzecz.
Jesus Christ! Uj, sorry, kurwa.
Spróbuję zaraz zrobić takiego ciężkiego trika może dla mnie. Dobra, to robię.
A jak chcecie, abyśmy nagrali film z twarzą, to y, też może...
Ogólnie ja dzisiaj... Ja nie pokażę.
Na milion.
Nie, na pięćdziesiąt.
Na bilion ja pokażę.
Na pięćdziesiąt.
Na bilion.
Ale wtedy nie będzie komentarzy.
Dobra, to był koniec. Nie.